Ceremonia otwarcia podczas Blizzcon 2015 jak zawsze przyniosła parę nowości. Dziś opowiem wam o wszystkim, co było właśnie podczas startu BlizzConu, a następnie w kolejnych filmach w nadchodzących dniach opowiem o wszystkim, co miało miejsce na BlizzConie, w detalach wszystko opowiem, każdy panel i tak dalej. Ceremonia rozpoczęła się standardowo od przemowy Mike'a Morhaima, czyli założyciela Blizzarda, który wiadomo trochę podbudował atmosferę. Ogłosił również, że w tym roku w World of Warcraft po raz kolejny będzie można wesprzeć fundację Spełniamy Marzenie poprzez kupno peta Brightpaw, no i 100% dochodów pójdzie właśnie na cele charytatywne. Na samym początku zajmijmy się trailerem filmu Warcrafta. W skrócie jest naprawdę zajebisty. Przedstawiony trailer wygląda niesamowicie, efekty również są na poziomie, jednak w niektórych scenach animacje komputerowe CGI wygląda trochę słabo. Oczywiście musimy poczekać na sam film, aby przekonać się, jak to będzie wyglądać, bowiem trailer, jak to trailer, ma sporo szybkich wycinków, więc w wolniejszych scenach może będzie to wyglądać ok. Skala świata i jak zostało odtworzone spełnia moje oczekiwania. Widzieliśmy Dalaran, widzieliśmy Stormwind oraz parę krajobrazów. Historia zapowiada się też dosyć ciekawie, choć nie wiem, czy będzie to dokładne odzwierciedlenie historii Warcrafta. Wiadomo, jak to w filmach parę wątków będzie dodanych na potrzeby tego, by się po prostu to dobrze oglądało. Przykładem może być tu Hobbit. No nic, wygląda fajnie, hype jest, no i nie mogę się doczekać. Co do gier, to zacznijmy od naszego Warcrafta. Na ceremonii nie mieliśmy raczej nowych ogłoszeń oraz informacji odnośnie gry, lecz został pokazany nowy cinematic trailer dodatku Legion, który aktualnie zajmuje pierwsze miejsce na liście moich ulubionych trailerów. Analizą i oceną trailera zajmę się w osobnym filmie. Pokrótce na trailerze widzimy Variana Wryna, który leci na statku Przymierza prosto na zniszczone wyspy walczyć z Legionem. Pojawia się również Horda, która nie atakuje, lecz wspiera w walce. Dwie frakcje walczące ramię w ramię. Opowiem wam, że wygląda to całkiem fajnie, zwłaszcza w momencie, gdy Sylvanas broni Variana przed uderzeniem Infernala. Trailer łapie za serducho i rozmazuje je na ścianie, a zarazem w tym samym też jest sporo akcji i są różne sceny, które naprawdę postawią was na paluszki podczas oglądania. Jestem pozytywnie zaskoczony, tak jak mówiłem, jest to aktualnie mój ulubiony cinematic. Dodatkowo akcja, która będzie działa się w dodatku oraz w prepatchu, będzie kontynuować historię, która jest właśnie w cinematiku, czyli wszystko, co będzie się tam działo, będzie działo się właśnie po tych wydarzeniach w cinematiku. Dlatego gdy przybędziemy na Broken Isles, prawdopodobnie zobaczymy Variana bez swoich naramienników z dwoma brońmi w swoich dłoniach, całego brudnego i gotowego do walki. Całkiem spoko. Również jest już dostępny zakup przedpremierowy, więc już teraz możecie wejść na stronę i kupić sobie Legion, zyskując wszystkie opcje jak boost do levela setnego, który da waszej postaci level setny, który wy sobie wybierzecie, oraz przedmioty item level 640.
No i w przypadku edycji Deluxe dostaniecie wszystkie nagrody jak mounty i pety do WoWa oraz inne rzeczy do innych gier Blizzarda. Gra ma wyjść w wakacje, nie znamy konkretów prócz tego, że ma wyjść do 21 września. Beta rusza niedługo po BlizzConie. Overwatch. Tu pojawiło się trochę więcej zapowiedzi. Pierwsza i chyba najważniejsza rzecz jest to to, że gra będzie funkcjonowała w modelu buy to play, gdzie trzeba będzie kupić grę, by grać. Podstawowa edycja będzie zawierać wszystkich 21 bohaterów oraz wszystkie mapy. Do kupienia będzie również edycja specjalna, tak zwana Origins, która będzie zawierać wszystkie rzeczy ze standardowej edycji. No i na dodatek dostaniemy 5 skinów do postaci odzwierciedlające i te postacie w przeszłości. Na przykład teraz stary żołnierz 76 ze skinem zamieni się w młodego komandora grupy uderzeniowej Morrisona, czyli siebie z dawnych lat. Również będzie dostępna edycja kolekcjonerska, która będzie posiadać w sobie edycję gry Origins, dodatkowo muzykę z gry, artbooki oraz statuetkę żołnierza 76 zrobioną z brązu. Gra dostępna będzie na platformy PC, Xbox One oraz PS4. Co do zapowiedzianych map i bohaterów, to tu pojawia się mapa Hollywood, która będzie miała miejsce w przyszłościowym Hollywood. <laughs> Akcja będzie toczyć się najpierw na ulicach, a następnie przeniesie się do studia nagrań Goldshire Studios, gdzie będziemy walczyć na planach filmowych. Zapowiedziano trzy postacie. Pierwszą z nich jest Mei, klimatolożka, która posługuje się urządzeniami, które zamrażają i ciskają lodem. D.Va, młoda pro-gamerka StarCrafta, która będzie pilotować mecha, oraz Genji, brat Hanzo, samuraj rzucający shurikenami i posługujący się mieczem katana. Aktualnie gra ma posiadać tylko 21 bohaterów i nieznana jest nam forma, w jakiej będą dodawani nowi bohaterowie oraz nowe mapy. Nowi bohaterowie pojawią się w becie w następnym tygodniu. Hearthstone otrzyma nową przygodę, która nazywać będzie się League of Explorers, która skupi się na przygodach poszukiwaczy skarbów oraz odkrywców. Głównym zadaniem będzie odnalezienie fragmentu artefaktu Staff of Origination w przeróżnych miejscach na świecie. Jest to prawdziwa przygoda, przygoda, można powiedzieć. Wraz z odkrywcami wyruszymy w podróż pokroju Indiana Jonesa, walcząc ze strażnikami krypty, zawalającymi się świątyniami oraz murlokami. Karty oferowane w tej przygodzie będą miały nową mechanikę, która nazywa się Discover, czyli odkrycie, która w zależności od dopisku będzie dawała nam możliwość wybrania jednej z trzech kart odkrytych do ręki. Odkrycie może skupić się na konkretnych kartach, na przykład Discover Spell, który odkryje dla nas czary, które będziemy mogli dobrać do ręki, czy Discover Minion with a Cost of One, czyli odkrycie jakichś tam minionów o koszcie 1. Przygoda wygląda naprawdę fajnie i jest wiele szalonych kart, jak złoty posążek, który zamienia wszystkie wasze karty w legendarki i nowych kart będzie 45 wraz z nowymi dwoma planszami do gry. Pod koniec każdego skrzydła przygody otrzymamy legendarną kartę każdego z czterech odkrywców w tej kampanii. Przygoda ruszy w następnym tygodniu w czwartek.
Heroes of the Storm również nie próżnuje i wprowadzi nowy tryb zwany Areną. Są to mapy o jednym określonym celu oraz z pełną losowością bohaterów, gdzie będziemy mogli wybrać jednego z trzech wylosowanych właśnie dla nas. Będą to małe mapy, coś na zasadzie aren w Smite i ponoć ma być to dobra i szybka przede wszystkim zabawa i z tego, co widziałem, jest to naprawdę ciekawe. Nową mapą pełnoprawną, taką normalną, będzie Tower of Doom, która ma być dosyć unikalną mapą, która polega na tym, że będziemy mogli niszczyć wrogie miasta i przejmować je, by te odwracały się w drugą stronę i atakowały przeciwnika. Zapowiedziane zostało czterech nowych bohaterów. Król Genn Greymane, który jest hybrydowym zabójcą walczącym w zwarciu i na odległość, w zależności od formy, w której jest. Lunara, driada rodem z Warcrafta III, która wprowadzi nieco inny model poruszania się, będzie zatruwać przeciwników oraz ich harasować, spowalniać i wkurzać. Oraz chyba najbardziej unikalna postać do tej pory, Cho'Gall, bohater kontrolowany przez dwóch graczy. Tak, dobrze słyszycie, dwóch graczy będzie kontrolowało jedną postać. Działa to dosyć łatwo, każdy ma swoje umiejętności, jeden gracz będzie kontrolować poruszanie się oraz autoataki, będzie miał jeszcze tam jakieś swoje czary, zaś drugi będzie właśnie rzucał praktycznie samymi czarami. Posiada on umiejętności wymagające współpracy, na przykład jeden gracz rzuca kulą, a drugi będzie musiał ją zdetonować. Bohater jest dostępny dla ludzi na BlizzConie oraz posiadających wirtualny bilet na BlizzCon. By zdobyć bohatera, trzeba będzie zagrać z kimś, kto już go ma. Na przykład jeśli ja mam Cho'Galla, a kolega chce go mieć, no to będzie musiał ze mną zagrać dwie gry, w ten sposób odblokuje sobie bohatera. Następnie grając cztery gry razem otrzymamy sporo złotych monet. Blizz przyznał, że chce wprowadzić w HotSie troszeczkę takiego wirusa Cho'Galla. Ostatnią, czwartą postacią zapowiedzianą jest Tracer z Overwatch, natomiast tutaj nie otrzymaliśmy żadnych informacji na temat tego, jak postać będzie wyglądać. Najprawdopodobniej będzie ona asasynem i będzie miała oczywiście swój standardową umiejętność Blink, czyli 3 razy będzie mogła się teleportować. Co do Diablo, tutaj nie pojawiło się nic, jeżeli chodzi o zapowiedzi. Był tylko jeden panel, w którym zapowiedziano nowy patch 2.4, który ma wprowadzić pewne zmiany, o których opowiem pewnie w innym odcinku. No i to tyle, jeżeli chodzi o ceremonię otwarcia. Ogólnie była super. Bardzo jest dużo niesamowitych rzeczy, jeżeli chodzi o Warcrafta, film, cinematic i tak dalej. Jestem naprawdę podniecony. Również inne gry mają fajne nowości, które też bardzo mnie cieszą. Overwatch, Heroes of the Storm, Diablo nawet ma jakieś parę fajnych rzeczy, ale to odbyło się na panelu. No i detale na temat tych nowości i tak dalej będą pojawiać się w kolejnych filmach.
po BlizzConie. Dziś jeszcze czeka mnie drugi dzień BlizzConu, gdzie dowiemy się jeszcze więcej na temat World of Warcraft, a następnie wszystko to, co pojawiło się na BlizzConie, przemienię w osobne filmy, by każdy mógł znaleźć sobie coś dla siebie. No i oczywiście oceniajcie te filmy, jeżeli Wam się podoba, w ten sposób wspieracie moją działalność, czyli całe tutaj coverowanie tego BlizzConu dla Was. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, pa pa, cześć!